Zobaczcie, co znalazłem. Jakie byczysko. Ja pierdzielę, normalnie. Prowadziłem tego life'a, sobie chodziłem, bo czułem rano padlinę. Mówię, idę połażę, pokręcę się. O, tu takie byczysko. Zobaczę, może uda mi się ściągnąć tego life'a. Jest zakuty, zrogowany, ma taką dziurę, jakby mu się, nie wiem, trzy palce wepchało do środka. Nieprzyjemny widok. Bardzo szkoda byka. Ale takie są skutki rykowiska. Masakra. Piękne byczysko. A tu na tej łące cały czas jest chmara łani z bykiem i, i jednak doszło do zwady i do porządnej zwady. Kurde, taki dziesiątak. Ja pierdzielę.